Ma prawo, to niech sobie stawia. No co cię to obchodzi?
Dzień dobry Państwu, kochani moi. Proszę skierować kamerę na to. Cały przejechać kamerą od końca do końca.
Normalny płot ludzki.
Normalny płot ludzki. Wyższy od, od mego.
No to...
Wyższy od mego.
To ty co, chcesz postawić wyższy?
Nie można stawiać wyższego płotu. O! Rozmiar płotu to jest. To jest ustawa. Ja we wtorek jadę do ministra budownictwa, składam pismo kategorycznie o rozebranie tego płotu i będziesz jak stawiać, tak będziesz rozbierać. Pod nadzorem policji i prokuratury. I ludzie będą jechać po tobie jak po szmacie. Bo ludzie będą widzieć, że mnie zagroziłeś świat, słońce.
Jak?